No tak, zamiast kajdanek.
Dobra, bo ja nie wiem, żeby znaleźć wszystkich ludzi. Ja pineskę mam.
Jak panowie jesteście zadowoleni z tego z dzisiejszego?
Jak? Gdyby pan premier chciał, to by tu przyjechał i by tu był.
Dokładnie.
Ma rolników głęboko w dupie.
Olał, olał.
Po prostu olał. Jeśli, kurde, jest jakiś problem, to premier przerywa wczasy i przyjeżdża do ludu, żeby problem rozwiązać. Jeśli dla niego ważniejsze są wakacje, to ma po prostu gdzieś problemy, które są w państwie. Czyli to jest zły premier i powinniśmy go wypieprzyć.
Tak jest.
Za przeproszeniem.
Pozdrawiam serdecznie.